Siema, to ja PCD Polska. Dzisiaj chciałbym pokazać wam, jak wyglądał lany poniedziałek w PCD. Ogólnie to zostawcie łapkę i suba, wbijcie na Discorda i TikToka, linki w opisie. Na początku wytłumaczę wam, na czym to polegało. Było wybrane dwie osoby i ta linia, na której stoję, została przedzielona na pół i jeden kolor to była jedna drużyna, a drugi kolor to druga drużyna i te dwie osoby, czyli jeden admin i druga osoba, to nie wiem kim była, tak szczerze byli oni dowódcami tych grup. Tutaj szybko nam wytłumaczył, co i jak i o co chodzi. Teraz podzielił nas na dwie grupy. Po przeteleportowaniu każdego na miejsce obmyślaliśmy taktykę i taktyka wyglądała tak, że część idzie lasem, a część idzie miastem. No i pierwsza runda wystartowała. Do takiej ciekawszej walki doszło przy remizji.
W tej rundzie już nic się nie działo, tylko inni ludzie zabili ostatniego typa i wygraliśmy pierwszą rundę i zdobyliśmy punkt. Więc pozwólcie, że przejdziemy do następnej rundy. Znowu omawialiśmy taktykę, lecz nie uległa ona zmianie, tylko znów część do lasu i część do miasta. Tym razem niestety zginąłem, ale postanowiłem patrzeć, co się tam dzieje na FreeCamie. Ciężko było mi stwierdzić, kto kim jest, bo nie widziałem ników. Wiem tylko tyle, że ci tutaj są z mojej drużyny, bo ich zapamiętałem.
Ogólnie to teraz ostatnie 4 osoby szukały tego jednego przeciwnika, którego znalazłem na freecamie i okazało się, że jest on mega blisko ich. No i został zabity, dzięki czemu wygraliśmy 2-0. Zostaliśmy przeteleportowani tutaj, gdzie zaczynał się event na zrobienie grupowego screena. Był to bardzo fajny i pomysłowy event, bardzo fajnie się na nim bawiłem, oby było więcej tak ciekawych eventów jak ten. Dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym filmie.